Mucha, do mnie. Mucha. Mówi się, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. I trudno się z tym nie zgodzić. Dają nam bezwarunkową miłość, szczęście i te mokre buziaczki, które potrafią poprawić humor nawet w najgorszy dzień. Dziś razem z naszą redakcyjną koleżanką Muchą wybieramy się na spotkanie z psim behawiorystą, by lepiej zrozumieć potrzeby i emocje naszych milusińskich. Jest z nami dziś pani Zuzanna Barcz, behawiorystka psów, zwierząt. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Zuzanno, chciałabym porozmawiać, właściwie chciałabym się dowiedzieć, czym się zajmuje behawiorysta.
Behawiorysta to jest taka osoba, która ma pomóc porozumieć się opiekunom i ich psom, zwierzę, no zwierzętom, ja się zajmuję też kotami. Ma tak naprawdę pomóc opiekunowi zrozumieć, z czego wynikają pewne problemy, czy, czy jakieś błędy w komunikacji pomiędzy, pomiędzy nimi i dojść do jakiegoś porozumienia.
Czyli to nie jest tak, że to pies jest dla człowieka, to bardziej człowiek jest dla psa.
Tak, oczywiście. To my tu pełnimy rolę opiekuna, my odpowiadamy za to zwierzę i my jesteśmy za nie odpowiedzialni.
Proszę powiedzieć, co najbardziej pani kocha w tej pracy, no bo jest to praca ze zwierzętami, zwierzęta są zawsze takie milusińskie, no i jednak mają, mają serce na łapie.
Tak, znaczy nie powiedziałabym, że do końca jest to praca ze zwierzętami, bo bardziej e, jest to praca raczej z ludźmi i z opiekunami, bo każdą pracę ze zwierzęciem najpierw trzeba zacząć od siebie, tak? To my się musimy zmienić i to my musimy jakoś dotrzeć do, do tego zwierzęcia, żeby pewne rzeczy rozwiązać, czy zbudować pewne relacje. To jest raczej praca z ludźmi. Zwierzęta oczywiście towarzyszą tutaj non-stop i pięknie jest patrzeć i myślę, że to jest ten, ten clue tego, tej satysfakcji z zawodu, jak później są te efekty i, i to zwierzę się zmienia i ludziom po prostu dobrze żyje i, i są szczęśliwi.
Jak zaczyna się takie pierwsze spotkanie, pierwsza wizyta właściciela i, i psa z behawiorystą?
No zazwyczaj e, chcę, żeby najpierw pies się poczuł przy mnie bezpiecznie, no bo to jest jakby podstawa później dalszej tej naszej współpracy. A więc zawsze daję psu się najpierw powąchać. Nigdy nie wyciągam do niego rąk, bo psy wbrew pozorom tego nie lubią. Nie lubią tego e, wyciągania rąk od obcych osób. Nie, nie chcą być dotykane na takim pierwszym spotkaniu. A, a mi zależy właśnie, żeby się pies poczuł bezpiecznie, więc daję się przede wszystkim powąchać, wstaję, nie ruszam się. Czasami kucam, jeśli widzę, że piesek jest bardziej pewny siebie, wtedy to już jest takie zachęcenie do jakiejś interakcji, ale przede wszystkim daję się powąchać.
No to, to skoro dzisiaj mamy i właściciela, i, e, i psa, ponieważ ja przyprowadziłam dzisiaj e, swoją osobistą e, e, ukochaną suczkę, wabi się Mucha, więc zaraz ją zawołam. Mucha, do mnie! Tak, brawo, grzeczna jesteś.
Dobrze jest też się wtedy bokiem odwrócić, tak, żeby gdzieś tam piesek mógł e, e, tak, e, e, się czuć bezpiecznie i podejść, bo takie podchodzenie od frontu też nie, niekoniecznie e, jest takim przyjaznym, e, <laughs> przyjaznym, e, przyjazną interakcją, nie?
To skoro już jesteśmy po zapoznaniu, czyli to był pierwszy krok, jaki jest następny?
Dalej staram się uzyskać jakieś informacje od opiekuna, tak, z czym mamy się tutaj mierzyć i z czym do mnie przyszedł, tak, jaki jest problem. I, i taki po prostu na zasadzie rozmowy staram się dowiedzieć czegoś więcej i o piesku, i o, o opiekunie, o ich wspólnym życiu.
Mhm. Czy to są jakieś konkretne pytania, zawsze takie same, czy raczej wybrane?
Nie, no, każda sytuacja jest inna, więc zawsze staram się, żeby to jakby opiekun powiedział mi pierwszych kilka słów, a potem staram się dopytywać o pewne szczegóły, które mogą być po prostu ważne dla, no, dla, dla danego spotkania i dla danego psa.
Mucha jest kundelkiem, ma około sześciu, pięciu i pół lat, pięć i pół, sześć lat. Mam ją ze schroniska zielonogórskiego. Na szczęście przebywała tam tylko około miesiąca <laughs> na czas kwarantanny. Nigdy nie było z nią, z nią problemów. Nie miała lęku separacyjnego, który się często, <laughs> często pojawia u właśnie piesków ze schroniska. Tak. Jest kochanym pieskiem. Jak ją brałam z adopcji, to usłyszałam, że jest to po prostu wulkan energii i że, i że nie wiadomo, czy sobie z nią poradzę, ale to nieprawda, to jest po prostu piesek kanapowiec, który w momencie, gdy chce pobiegać, to sobie pobiega, ale kocha się przytulać i, i, i kocha być po prostu takim no, mizianym pieskiem na kanapie, więc to jest towarzyszka zarówno spacerów, jak i e, seansów filmowych na kanapie w domu.
No, często tak jest, że jakby w schronisku ten pies zachowuje się jednak inaczej, a w domu też to zachowanie się zmienia, bo w domu pies ma poczucie bezpieczeństwa, spełnione wszystkie potrzeby, a przynajmniej no, jakiś odpowiedzialny opiekun tak robi. Natomiast w schronisku to jest jednak dosyć trudne życie i te psy często są bardziej pobudzone i nadpobudliwe, a, a później w domu się to gdzieś tam normuje. Czeka Was teraz ćwiczenie na przywołanie. W ćwiczeniach na przywołanie najważniejsze jest zachowanie pewnych elementów łańcucha łowieckiego. I tutaj wykorzystamy sobie pogoń, chwycenie, szarpaka i szarpanie. Dobra? Więc chciałabym, żebyś teraz ją przywołała, a jak do Ciebie dobiegnie, pokaż jej i zamachaj jej tym szarpakiem. Ważne, żeby on się ruszał, czyli żeby był bardziej atrakcyjny dla psa i, i pobaw się z nią. Mucha już biegnie, no, wołaj, wołaj. Mówić, nakręcać psa, tak.
Do mnie! Dawaj! Tu, patrz! No, nie, musisz do mnie przyjść.
O, dobrze.
O! Wow, super!
Tak, i szarpak musi uciekać.
Patrz!
Dawaj, dawaj, o właśnie, tak.
A, super!
Ofiara nigdy do pyska psa nie wchodzi. Musi, musi, musi pies ją gonić, dobrze.
O! Nie powiem, męczące trochę to ćwiczenie, ale czego ono uczy?
No, przywoła- ćwiczenia na przywołanie muszą być dynamiczne. Z tego względu, że jeśli chcemy, żeby nasz pies się odwołał od różnych bodźców, to my musimy być równie atrakcyjni. Dlatego też ważne jest właśnie zachowanie tych elementów łańcucha, czyli musi być pogoń, musi być chwycenie, musi być szarpanie, w tym przypadku, właśnie w przypadku tego ćwiczenia, czyli coś, co jest takim, co odwołuje się do naturalnych psich zachowań.
Jak sobie dałyśmy radę z muchą?
Dobrze, już końcówka była super. Zależy nam właśnie, żeby się nie podawać, czyli nawet jak nasz pies na początku może nie do końca jest zainteresowany, to my musimy sprawić, żeby ta nagroda była interesująca, tak? Czyli dlatego ten szarpak musi uciekać, on, pies musi go gonić, tak? A wtedy ta zabawka staje się dużo bardziej e, e, fajniejszą nagrodą, nie? Niż jak tylko mu podsuwamy pod nosek.
No tak, a czy są jeszcze jakieś ćwiczenia na przywołanie, które mogę z nią ćwiczyć? Na przykład w domu albo po prostu na zwykłym spacerze, no bo nie wszędzie są, mamy dostęp do takich labiryntów.
E, tak, tu, bo tu jeszcze się, e, jakby mieliśmy ten element zabawy wchowanego. E, ogólnie e, Jest mnóstwo takich zabaw. Właśnie część zabaw może się opierać na, na zabawkach i my możemy tutaj tym elementem końcowym jest, może być na przykład chwycenie czy rzucenie zabawki. Możemy też się poopierać na, na jedzonku i możemy teraz pokazać ćwiczenie. Mogę Wam zaproponować takie ćwiczenie, które będzie, gdzie, gdzie nagroda, nagrodą będzie jedzenie. Ta zabawa nazywa się grą w pogoń. Pies będzie tutaj gonił jedzenie, czyli znowu mamy elementy te same, tak? Czyli pogoń, chwycenie, jeszcze zjedzenie tu nam dojdzie, tak? Dlaczego smaczka? Tak naprawdę wyrzucamy na odwrócenie uwagi naszego pieska. Po czym czekamy, aż zwróci się w naszą stronę. Nie musi się spojrzeć, wystarczy nam tylko lekkie obrócenie się ciała. Muszka, do mnie, dawaj! Jest przywołanie, szybki ruch ręką, żeby nakręcić znowu psa i rzucenie smaczka w drugą stronę. Muszka do mnie! Super, dawaj! No, czekamy znowu. Muszka, do mnie! Super! Pies, im częściej będziecie robić to e, ćwiczenie, powinien coraz szybciej e, biegać z jednej i z drugiej strony. Więc na koniec później można go troszeczkę wyciszyć, e, żeby, zwalniając tempo, e, tempo zabawy, ale to jest dopiero początek, ona dopiero się tego uczy, nie? To spróbujcie.
Tak, super.
I czekamy, aż odwróci się lekko w tę stronę.
Super. Do mnie!
Super.
Super, mucha, szukaj.
Czekamy. To czekanie ma na zasadzie też jakby, czekanie na moment odwrócenia ciała ma na zasadzie zbudowanie czegoś takiego, co się nazywa pamięcią ciała.
Muszka, do mnie!
Czyli po tysiącach powtórek mucha ma nie myśleć, co ma zrobić, tylko automatycznie zareagować na przywołanie.
Spotkałyśmy się dzisiaj tutaj na wybiegu, nie w parku, ani nie w, w jakimś lasku, tylko akurat konkretnie na wybiegu skierowanym do, dla psów. A dla, dlaczego akurat tutaj? Dlaczego takie zajęcia i dzisiaj nasze spotkanie odbywa się na, na wybiegu, który jest ogrodzony?
E, przede wszystkim no, możemy sobie spokojnie tutaj puścić psa a, i e, on ma tutaj pełną, e, pełną swobodę. Natomiast e, mm, też powinniśmy tak mądrze korzystać z takich miejsc, e, ponieważ e, nie jest to też takie miejsce, że my sobie przychodzimy, puszczamy psa i niech piesek sobie robi co chce. Spotykamy tutaj też, możemy tu spotkać na pewno inne psy i zawsze powinniśmy być czujni na to, jak nasz pies czuje się w takich miejscach, bo niekoniecznie z każdym psem można, nasz pies musi się tutaj dogadać i to nie zawsze Nasz pies będzie to pokazywał na przykład jakimiś agresywnymi zachowaniami, czyli szczekaniem, warczeniem. Czasami to są takie po prostu delikatniejsze sygnały, jak na przykład naskakiwanie na, na, na opiekuna, tak, proszę zabierz mnie, albo podchodzenie do bramki. To już był, powinien być dla nas taki sygnał, że na przykład nasz pies nie, nie do końca się tutaj dobrze czuje. Ale to też może być bardzo fajne miejsce do tego, żeby ciekawie i przyjemnie spędzić czas ze swoim psem, bo mamy tutaj różnego rodzaju pomoce i korzystanie z takich, z takich przeszkód może być też fajnym sposobem na to, żeby po prostu budować więź ze swoim psem, budować jego pewność siebie, czyli pokonywanie jakichś przeszkód razem, tak? Może być takim właśnie też fajnym sposobem na spędzanie wolnego czasu.
No Mucha nie jest psem, z którym codziennie przychodzę do takiego, na taki wybieg. Raczej jest to rzadkość albo jakiś, jakiś wyjątkowy dzień. Ale chciałabym spróbować, chciałabym zobaczyć, jak ona w ogóle by sobie poradziła tutaj na tych niektórych przeszkodach.
To oczywiście nie musi być codziennie, nawet nie polecam <laughs> codziennie bywać <laughs> na takim wybiegu. Pies potrzebuje przede wszystkim spokoju i swobody, czyli tego lasu i natury, ale jak najbardziej od czasu do czasu myślę, że to może być fajne miejsce, więc spróbujmy i zobaczmy, jak sobie Muszka dzisiaj tutaj poradzi, co?
Zrozumienie to klucz do przyjaźni, także tej z czworonogiem. Dzięki pracy behawiorystów uczymy się nie tylko jak wychować psa, ale jak naprawdę go słuchać. Bo każdy gest, każdy ruch ogona i każde spojrzenie mają swoje znaczenie. W końcu psy uczą nas, że najprostsze emocje, miłość, zaufanie i radość są tym, co w życiu najważniejsze.
Chciałabym tylko jakby przekazać, że nie ma co się bać specjalistów. Behawioryści są po to, żeby właśnie pomóc przede wszystkim opiekunom porozumieć się ze swoim psem. Tak jak wcześniej już powiedziałyśmy, no, warto jest zgłębiać tą wiedzę, zgłębiać jest, wiedzę na temat zachowań psich i emocji, bo wtedy dużo łatwiej nam się będzie żyło z tym psem i dużo na pewno piękniejsze i bogatsze będzie to nasze wspólne życie. Nie będziemy się na pewno ani my frustrować, ani nasz pies się nie będzie frustrować, bo wiele problemów właśnie wynika z tej, z tej wzajemnej frustracji i nakręcających się psioludzkich emocji. A my jesteśmy właśnie po to, żeby tutaj wprowadzić tą harmonię we wspólne życie.